No ja w zasadzie nie wiem, Berbeluch, jaka, jaka jest matematyka, bo w sumie sobie jeszcze nie doczytałem. Musiałbym zaglądać w ogóle na wiki i popatrzeć, jak tam się to w tym momencie w Iratusie liczy. No ale domyślam się, że to mniej więcej tak wygląda. Dobra, mamy promocję. Może chcesz, Berbeluch, albo Exo Licza przygarnąć w opiekę, albo mumię. Jak chcecie, dodajcie, dajcie znać, jaką ksywkę i jaką postać, a ja na razie się tu pobawię statystykami. Plus dwa do ataku. Co w tym, co u Licza byłoby najsensowniejsze? Może tą celność, bo ta celność widziałem, aha, na celność jeszcze nie możemy. Tutaj sobie już dodałem, to może obrażenia ataku. Dobra, dajmy na razie obrażenia. Zdolności, mamy zdolności. Pytanie, czym atakujemy? Ten losowy atak w sumie magiczny, to szcz- szczególnie tak, może niepotrzebnie dałem tutaj do statystyk. Bardziej używałem czego? Dowodzenie nieumarłymi. Hmm, to daje inicjatywę, tak. To jest inicjatywa? Dodaję inicjatywę. I czternaście ataku, czternaście na okres dwóch tur. A, czyli tutaj w zasadzie nic nie, nie daje, tylko dodaje inicjatywy troszeczkę, a tutaj osiemnaście ataku. To ja bym to zrobił i jest plus atak taki i taki.
My enemies are in for a nasty surprise.
Tego używałem, dowodzenie nieumarłymi. W ogóle tak naprawdę to warto byłoby sobie tutaj zaplanować rozwój tych postaci, to znaczy jednego licza na przykład rozwijać w kierunku, no nie wiem, ataków magicznych, drugiego w kierunku wzmacniania i później odpowiednio tutaj dobierać te wszystkie nasze, nasze postacie. Tego oczywiście się na streamie tak łatwo nie da zrobić, bo na streamie no to się leci do przodu i po prostu się gra. Natomiast jakbym robił kiedyś w przyszłości jakąś offline'ową, znaczy YouTube'ową kampanię taką, to może wtedy warto byłoby się temu tak bliżej przyjrzeć. Czy twoja postać Lopez? A nie, ty już masz Exo Lopeza. Tak, tak, tak. No to te nie. Lopez jeszcze chyba jest. Spokojnie. Widmo jest wolne? Widmo chyba jest wolne. Eee, znaczy masz na myśli upiora, tak? Eee, zaraz, zobaczmy może na te. Mm, gdzie są te nasze... Tu mamy tak. Zjawa czy upiór? Miałeś na myśli pod y, pojęciem widma.
Mm, dobra, tutaj na pewno Lubciu idzie, bo prawie że znowu zginął. Aha, tylko może najpierw mu dajmy promocję. Więc Lubciu. Mm, nie wiem, jak ja to cię rozwijałem. Atak na pewno, bo te, te, dla szkieleta atak jest bardzo fajny. Może otrzymywać wzmocnienia. Ataki poddanego przywracają piętnaście punktów zadanych obrażeń jako manę. Czyli tu na pewno by się przydało te obrażenia. Albo blok zrobić, bo w sumie mniejsza szansa, że zginie postać widza <laughs> wtedy. Tu jeszcze jest ok. Dobra, Lubciu jest ok. Natomiast Mroczny Rycerz jest wolny. Możemy... Jak mamy tutaj zabójca dwa? Ty masz... Nie pamiętam już, w co szedłem. Powinienem sobie zapisywać, kogo jak rozwijam, ale chyba na streamie to nie będzie jakoś tak sensownie. Streama to chyba sobie zrobię na zasadzie takiej, że dojdę do momentu, dopóki nie przegram wszystkiego, tak żeby zobaczyć, co jest dalej. A, no i nabędę w ten sposób pewne doświadczenie, porozczajam, jakie są nowe postacie i mniej więcej później będę wiedział, jak to planować. Dobra, tobie bym dał co? No tu w zasadzie nie możesz, dwa punkty. Szybkość. Ataki stresujące. No można by cię kierunkować w ataki stresujące też, aczkolwiek wydaje mi się, że do ataków stresujących mamy inne postacie. To dajmy ci więcej pancerza i tyle. A, masz tu punkt. Bezduszne cięcie, plus jeden ataku. Czyli też idźmy w tym momencie w atak.
I expect results.
Dobra, upiora e, dla ciebie. To już, e, gdzie jest upiór? Mamy jednego upiora. E, czyli ksywka... Jak tam było? Sixtus. Bardzo dobrze. Mm, Oki. E, ciebie trzeba by przesunąć gdzieś tutaj. Teraz tak, tu mamy też jakąś promocję. Nie wiem, na drugim poziomie. Tobie, rozwi- tobie rozwijamy te ataki, to może ciebie byśmy szli w innym kierunku. Mm, na pewno te ataki były fajne. Zresztą oblubienica Iratusa jest dobrze właśnie w tym kierunku rozwijać ataków, wydaje mi się. Okej. Cześć ziomek, no taka gierka jest właśnie. Rycerz się sprawdza jako tank, zgadza się, w pancerze.
No tak, w rycerzowi rzeczywiście masz rację. Rycerz, ponieważ ta jego zdolność jest taka, że zadaje dodatkowe obrażenia równe pancerzowi, jakimś tam procentowi pancerza, no to warto dawać rzeczywiście w pancerze, można go rozwijać. To jest racja, bo wtedy automatycznie go wzmacniamy i jednocześnie czynimy jakby odporniejszym na ataki. Dobra. Kostnica. Czyli tak, Lubciu tu wędruje, ty też musisz tu wędrować. Nie wiem, czy tu nie odblokować czegoś, ale już nie możemy za bardzo, nie mamy tych postaci na razie. Więc na razie możemy tak leczyć. Hmm. Teraz tak. Zrobiłbym tak. Licz. Tak. Szybki Lopez byłoby dobrze, tylko że nie wiem, czy na tej pozycji jesteś idealnie. Zabójcę. Możemy wziąć tak ekipę. Zobaczmy, bo nie pamiętam. Ty masz atak w tym momencie pierwsza, druga, czyli ten nie będziesz miał, ten nie będziesz miał, a nie, albo ten będziesz atakował, albo ten możesz atakować. To w sumie jest ok, więcej prochu jest ok. Nie będziesz mógł tylko bombardowania tej postawy robić z tej pozycji, ale to w sumie nie jest, nie jest takie bardzo złe. Tu jesteś tak, ty masz ataki odpowiednio z tego miejsca, bardzo dobrze, a ty masz z tego miejsca bardzo dobrze. Druga ekipa może być mniej więcej w ten sposób ułożona. Ty jeszcze masz chyba promocję. E, mumia. E, zaraz. Mumia ma... Miała jakąś taką zdolność, tylko nie pamiętam to. Każdy wróg pomyślnie traci szczęście. Więc w sumie można by zrobić mumię tanka. <laughs> Na przykład, a nie możemy w tym momencie, siedem. Bo ataki to masz głównie stresujące tak naprawdę. No, tu masz fizyczny atak, ale to jest... Yy... Dobra, zostawmy tobie te punkty. I tak się będzie tu bardzo powoli mumia leczyła, więc na razie spokojnie. Yy, dobra. To co? To teraz zobaczmy, tu mamy punkty, w zasadzie chyba dalej możemy iść. Ja bym jeszcze zobaczył humanarium, czy coś wiemy. A, wiemy troszeczkę. Ten ma ataki, ataki fizyczne, tego też znamy, gwardzistę, to akurat już pamiętam, jak oni atakują mniej więcej. Do lochu tworzenie. A czy możemy kogoś wytworzyć? Tu mamy licza, mamy, mumię już mamy odblokowaną. Hmm.
W zasadzie na razie chyba nie ma co. Nie mamy za wiele tego wszystkiego, więc bym nie przesadzał. Artefakty, właśnie. E, sprawdźmy. piętnaście obrażeń fizycznych, tylko to by zastępowało... Wrogowie nie mogą uciec ani zyskać inspiracji. E, ale tam była jakaś cecha którejś postaci z tą ucieczką. Gdzie to było? Toksyczny obłok. Podpala. Coś było z tym, któraś postać miała coś z jakąś ucieczką. A to może nasze, nasze ataki magiczne, że tak powiem, miały coś takiego. Transmutacji na razie nie musimy robić. Więc na razie bym tu nic nie robił. Hmm, czy tutaj coś robimy? Bibliotekę. Nie, myślę, że nie ma co wydawać, bo troszkę powydawaliśmy różnych rzeczy, więc idźmy dalej. Zobaczmy, co w ogóle dalej będzie, bo na razie nie mamy bitwy, tylko jakiś tam coś, coś po drodze. Trumna, pełna przedmiotów. O właśnie, bierz oddział. No to wy. Co my tu mamy? Kajdany, poddanego nie można przesunąć. To się może w pewnych sytuacjach przydać. Zwiększa obrażenia zadawane elitarnym wrogom. Szpon mutanta. Takich chyba jeszcze nie spotkaliśmy. Żuchwa kanibala. Po śmierci sojusznika poddany otrzymuje dwanaście punktów ataku oraz dwanaście punktów lęku. Hmm. Nie wiem, czy to by nie było dobre, bo będziemy pewnie napotykać za chwilę wrogów elitarnych. Albo weźmy ten szpon może.
More for me.
Nie wiem, czy to nie jest już elitarny wróg, ten taki, który jest na taką ramkę tutaj wzięty. A to co to jest? Wyznawcy. Okej. No dobrze. Tak, czy tu mamy ekipę, która sprosta temu zadaniu? No mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek zastanawiam się, czy jakiś szpon mutanta nie przydzielić komuś. Może zabójcy? Boję się też tylko też tego, że ty masz zadawane obrażenia dziesięć procent i zadawane obrażenia elitarnym wrogom. Spróbujmy tak zrobić, tylko że to jakby jest jednorazowe, to znaczy jak to zrobimy, to później już nie jesteśmy w stanie nic więcej wyjąć tego, albo możemy po prostu stracić to. Dajmy, będziesz przeciwko elitarnym wrogom. Do lochu i spróbujmy następną bitwę. Wy, żebym sobie nie pomylił innej ekipy.
No dobra. To jest co to jest? Elitarny wróg? A elitarny gwardzista. jedenaście do czternastu. No proszę. Kat, nie wiem co on ma, ale też ma dwadzieścia dwa do dwudziestu ośmiu. Ma bloki na magiczne. No i te też są ekspert od wyburzeń. On też jest troszkę wkurzający. Um, trzeba by jak najszybciej pozałatwiać ich. Tego bym chciał rozwalić. Um, zimny chwyt. Cel nie może się ruszyć podczas swojej mis-, następnej tury. Albo można inicjatywę zrobić, żeby na przykład e, spróbować atakiem stresującym e, zaatakować takiego gostka. Tylko że jak go raz zaatakujemy, kto jeszcze ma ataki stresujące? No ty, ale nie wiem, czy z tej pozycji. Ty masz też ataki stresujące, tylko nie wiem, czy one na tą pozycję są w stanie trafić. Podpalanie, czuwanie, wzmocnienie, atak stresujący. No właśnie, ty nie jesteś w stanie tego zrobić, a ty masz atak stresujący też nie na ostatnią pozycję. Więc tak łatwo, jak go tam przesuniemy, wszyscy wrogowie wigoru, tak naprawdę nie wiem, czy ten atak stresujący jest sensowny. Oprócz tego, że oczywiście traci całą inicjatywę na turę, czyli jakby przesuwamy go w kolejce do tyłu. To jest jedyna rzecz taka bardziej przydatna. To już bardziej tego byłoby sensownie e, załatwić. Przesunąć go do tyłu. E, Nie wiem, jak, z jakiej pozycji on zadaje te obrażenia, bo jeszcze nie mamy tutaj e, w tym, co to jest, słój kwasu, minus cztery pancerza, co to są za efekty, kajdany wojenne. To są chyba nasze efekty, które zadajemy, ale nie ma tutaj tych perków, które ten gwardzista ma, więc nie wiemy, co on może robić, ten elitarny tak naprawdę jeszcze. Cześć Anriso. Znowu ta fajna gierka. No właśnie, fajna gierka. Zgadzam się. Hmm. Nie wiem, czy nie powinien iść po prostu w te obrażenia magiczne jak najszybciej i tego elitarnego załatwić. I osłabić przy okazji. Dobra, ci rzucają takimi tymi. Ale wiele nie zadali tych. Zimny chwyt, następnie nie może się ruszyć. To nawet może jest dobrze, bo nie wiem, czy on tą postawę nie musi się ruszać, czy z tej pozycji może zrobić. Hmm. Teraz tak, rycerz. Stres. Za każdym razem, gdy wróg otrzymuje wzmocnienie, mroczny rycerz zadaje mu obrażenia stresujące. Nie wiem, czy w tym momencie nie użyć jednak gradu zębów, albo w ogóle tego. dziesięć do osiemnastu, osiem do osiemnastu.
Żeby jak najszybciej po prostu ich pozałatwiać.
Impale this wretch.
Właśnie. Dobrze. Ciebie, no, jak zwykle wzmacniamy na początek. To trzeba troszkę odcierpieć, bo wtedy masz większe obrażenia zadajesz. Ty w sumie tak. Możesz albo też ładowanie w okopach zrobić. Zombie zyskuje w następnym ataku pięćdziesiąt procent obrażeń. Bombardowanie. Mieszanka zapalająca zadaje celowi stojącemu za nim wrogowi. Podpala, zadając siedem do ośmiu obrażeń na turę. To też nie jest złe, ale cztery obrażenia celowi a, to jest bardzo małe. jedenaście do trzynastu i dwóm wrogom znajdującym się za nim. Ten śród jest całkiem niezły, ale ja bym zrobił to wzmocnienie. Szybki Lopez nie jest taki szybki, musi się dopiero roz, rozhulać. Co ten robi? Tego gościa jeszcze nie znam. Znak. I przesuwa. O kurde. No właśnie. Tego się obawiałem. Co to jest za znak? Otrzymuje dwadzieścia pięć punktów obrażeń więcej. Otrzymuje dwieście pięćdziesiąt procent punktów obrażeń więcej po ataku kata. No to nie jest dobre. E, to nie jest dobre. Możemy oczywiście wziąć manę, żeby przesunąć w lewo ją. Nie wiem, czy nie warto tego to zrobić. Czy mamy tu jakiś atak, który powoduje unik? To nic nie daje. To przesuwa, więc ty mu nic nie zrobisz. Więc ja bym ciebie troszeczkę przesuwał do tyłu.
Strength through pain.
Stresujący atak tylko masz. dwadzieścia pięć procent uniku. W sumie jak jesteś na końcu, to tą pułapkę możesz zrobić na dwie rundy i na przykład każdy poddany uzyskuje unik. No może nie każdy, ten wskazany poddany. Zaraz. Każdy poddany w obłoku. Dobra, rozumiem. Każdy poddany w obłoku. E, okej. Teraz mamy znowu tych podpalaczy. E, ty co możesz zrobić? Postawę. Nie, na razie atakuj tego jak najszybciej. Chociaż on ma trochę pancerza, dziesięć, więc ty w zasadzie masz szesnaście do osiemnastu, to za wiele mu nie, da, nie zadajesz tych. Oni się nie wzmacniają. No można by stresujące ataki też iść, szczerze mówiąc. Ale na razie zaczęliśmy tak, to zróbmy tak.
Dobra, piecza troszkę nas chroni. Pudło, odporność, bardzo dobrze. O, dostawa specjalna, nie wiem co to jest, ale mi się to od razu już nie podoba. Ok, ty jesteś wzmocniona, ale nic nie możesz zrobić. Zapłon, dwadzieścia pięć obrażeń, podpala cel. To nie jest złe. Atak stresujący i przerywa postawy. I cofa ją do tyłu. Czy ktoś ma jakąś postawę? Nie. Więc myślę, że to by było najlepsze.
Nice shot, sweet.
Bardzo dobrze, to on już jest prawie martwy w tym momencie. O!
Become part of the breathless tide.
Super. Następny będzie ten. Bo on jak dziabnie ją, to może ją zabić. Dobra, aha, ciebie znowu przesunęło, więc możesz tylko bombardowanie zrobić postawą. No to zrób to, bo co masz innego do roboty? Jeszcze można by zrobić tak. A, ty masz... Czy to się liczy jako atak magiczny? Nie, fizyczny. Może tego zrobić. Przydałoby się też many odzyskać trochę. Oni mają strasznie dużo punktów życia. Eee, róża dla damy, atak fizyczny. osiemnaście do dwudziestu, dwadzieścia pięć do dwudziestu dziewięciu. Tylko to zadaje wszystkim wrogom.
Give them no mercy.
Piękne krytyki. Postawa rozjaśnić się, już mi się to nie podoba. Dobra, to akurat na razie nie jest jakiś problem. Co to robi? Na początku swojej następnej tury ekspert wybucha. O, dwóm najbliższym postaciom znajdującym się po lewej stronie. Nie można anulować. Znaczy nie można... Yy, to jest... No w tym momencie nie bardzo <laughs> mogę cokolwiek zrobić. Atak stresujący mi nic nie daje. Upiorny, tych nie możemy zadać ataków. Atak stresujący. Unik. To chyba tak można zrobić. To spróbujmy tego stresować. A, w sumie tego trzeba było przesunąć. A, zawaliłem sprawę. Jakbym go przesunął do tyłu, to on by zadawał w tym momencie... A on się sam przesunął trochę. Czyli dwóm na lewo. Temu zada obrażenia i temu zada obrażenia. To może nie będzie takie złe. W sumie. Może to nie będzie takie złe. Dobra, ty zacznij pracować nad tym. Ile to miało od obrażeń? czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch. Kurczę, to może zabić rycerza. Który on jest w kolejce? To ja bym go wolał jednak załatwić jak najszybciej.
No, w miarę, w miarę. Dobra, ty sobie zbieraj bombardowanie. Ty atakuj dalej tego. Może zdołamy go załatwić. A, ty nie jesteś na tej pozycji, która by ci dawała ten atak w ten. Trzeba by cię przesunąć, ale wtedy tą postawę możemy zniszczyć. dwadzieścia pięć. To może załatwimy. Dobra, niech się goś podpali bardziej.
Brave are an excellent source of fresh corpses.
Pięknie. Dobra, oddaliliśmy od siebie ten problem. Macie dobrą inicjatywę, bo co chwilę w tym momencie atakujecie. A ty masz strasznie słabą inicjatywę, tak? Gdzie ta inicjatywa jest? Która to jest? Unik, celność tu. sześć. A nie, po tej stronie mamy sześć, cztery, to co? I mniejsza nie. Nie rozumiem tego, ale okej. Atak stresujący. Spróbujmy go jeszcze bardziej tu zestresować. I ja cież, kurczę, jak machnął nią.
That was one of you.
Załij ją, kurczę. O, tak myślałem. A, niedobrze, no ale tego, z tym się należało liczyć. Tego można by stresująco atakować. Ataki magiczne na tego nie mają sensu. trzydzieści dwa. To nie jest groźny gość. Dobrze, że mamy bloki. Trzeba bloki pododawać jednak tym postaciom, bo to jednak absorbuje troszeczkę tych, tych ataków.
Please don't lovers to reanimate.
Dobra, teraz możesz atak magiczny zrobić. W kierunku tego to nie, w kierunku ciebie. Tylko ciebie, nad tobą pracujemy atakami stresującymi. To można zrobić, bo trochę obrażeń zadaje. Albo kula armatia. Ciebie przesunie do tyłu. Można by tak zrobić. Troszkę go ograniczyć. Rycerz traci inicjatywę. Zwiększa zadawane obrażenia, ale otrzymywane też są. No, albo w ciebie. czterdzieści pięć. Nie załatwimy go tak czy siak. No, można by stresująco spróbować atakować.
Możemy spróbować, ale jest mała szansa, że on umrze. Nie, nie umarł. No właśnie, będzie się rozjaśniał. No to co? Albo stresujący atak. Tamtego ochroniła piecza, ale ten ma klątwę. Więc to też będzie nad nim tutaj pracowało. Nie wiem, czy są postacie, które leczą. Są nie... O kurczę!
Avoided its bowels just as it died.
Rozwalił nam kogoś. A... Mogłem, zapomniałem tego użyć. Trochę popatrzyłem na czat i nie, <laughs> nie zwróciłem uwagi, co jeszcze mogę zrobić. O, no dobra, to mamy duże straty, trudno się mówi.
Mine is the winning side.
Kto w ogóle zginął w tym momencie? Bo nie pamiętam, kto to był. Mam nadzieję, że y, żadna postać widza. A co zdobyliśmy? Zdobyliśmy maskę faraona. I reszta jakiś standard jest. No właśnie, że nie zawsze są postacie, które tutaj leczą. Zabójca, Szybki Lopez. Nie, to były inne postacie. Ale będziemy musieli teraz potworzyć sobie postacie, bo widzę, że troszeczkę nam poginęło. Dobra. Ty jesteś wyleczony. Ty jesteś wyleczony. Więc tak, Lubciu... Szybki Lopez może być. Lubciu może nie ty. Lubciu może też być. Ty musisz iść się leczyć. Tylko cię awansujemy. Kogo jeszcze tutaj można by do ekipy posłać na pierwszy ten? Mrocznego Rycerza, Lubcia, Szybkiego Lopeza. No i nie wiem, albo Licza, albo coś nowego. Zobaczymy. Teraz tak, ty poczekaj chwilę. Najpierw bym ci chciał... Przy... Nie, tak się nie da, trzeba z tego wyjść. Dopiero teraz można przydzielać statystyki. Rzeczywiście można by tutaj do pancerza dawać. I nie masz na razie nic więcej. Ok. Kto jest następny? Szybki Lopez. Um. Zdolności na razie nie masz. Ty masz pancerz. Chyba ataki w tym momencie, fizyczne lub magiczne, no bo ty atakujesz głównie atak magiczny, fizyczny i tak dalej, więc no celność też mogłoby się przydać, ale a, tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Inicjatywa, pancerz możemy podnieść, chociaż tobie to akurat niewiele tak bardzo daje, masz i tak dwa. Prawdopodobieństwo trafienia celu, wydaje mi się, żeby troszeczkę zwiększyć.
Hmm. Dobra, to promocję mamy. Teraz tak, kostnica. Wędrują tutaj najbardziej ranne postacie. Ty możesz w zasadzie też tu iść. I to jest tak, zależy jaka ekipa będzie wrogów następna, ale wydaje mi się, że najpierw tu jeszcze możemy talent jakiś przydzielić. Nie wiem, czy w destrukcji salwa włóczni dwadzieścia pięć. A inwestujmy w to po prostu.